Hej, kochana!
Do mnie mówisz?
Jasne. A do kogo? Co to za książki?
To są powieści na lekcji literatury.
Świetnie, mam coś dla ciebie. Prosto z najnowszej kolekcji. Zobaczyłam je i pomyślałam, spodobają się Ninie. Więc możesz na jakiś czas odłożyć te świecidełka.
Czemu dajesz mi kolczyki?
Nie fajne? Są modne.
Moda to narzędzie masowej kolektywizacji, które rozwarstwia nasze społeczeństwo.
Jasne. Ale są śliczne, co? Po prostu je załóż. Jak chcesz być częścią grupy, musisz wyglądać. A my zawsze jesteśmy supermodne.
Waszej grupy? Od kiedy jestem częścią waszej grupy?
Nie wiem. Może od dziś? A nie chcesz? Rozmawiałyśmy z Delphi, że fajnie mieć przyjaciółkę, która wie coś o literaturze.
Myślałam, że nie lubicie czytać powieści, ani tym bardziej o nich rozmawiać.
Cześć! Co słychać? Nic, realizuje nasz plan.
Jaki plan? O jaki plan chodzi?
Plan? Kto powiedział plan?
Powiedziałaś, że realizujesz plan.
Plan. Tak, plan. Plan, żeby styl i szyk miały więcej fanów. Chcesz być naszą blogerką?
Czyli chcecie, żebym pisała dla Stylu i Szyku? Ja?
Tak? Potrzebujemy kogoś bardzo mądrego i wiesz co? Nie znam nikogo bardziej oczytanego niż ty. Co jest? Chcesz do łazienki?
Nie.
A już byłaś.
Jazmin, idziemy? Bo mamy zebranie.
Jakie zebranie? Takie modowe.
Chodź.
Modowe?
Tak. Tak, zebranie, na którym wybierzemy, co umieścić na Stylu i Szyku, pamiętasz?
Nie, ale spoko już. Nina, słuchaj, zostawiam ci te kolczyki.
Tak.
Będą ci świetnie pasować do czarnej bluzki z dekoltem.
Jasne. Chodźmy.
Pamiętaj, noś je, proszę.
Jazmin!
Już, wybacz, muszę iść.
Pa! Słuchaj.